Słuchajcie, idziemy teraz za panem.
Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh.
Są z nami. Wymarzona klasa. Ja mam gotowy voucher. Opuszczam biuro, idziemy na nasz dziedziniec. Dzwonię do koleżanki z działu grup. Przy okazji polecam grupy @energylandia.pl. Tam możecie rezerwować sobie wycieczki. Halo, Aniu?
No nie można być miękkim.
Czyli co, będzie zabawa?
Tak! My kochamy wszystkie wycieczki szkolne, które przyjeżdżają do nas, a dzisiaj wymarzona klasa przyjechała w ramach konkursu w żółto-niebieskiej stacji RMF FM. Daniel, gdzie jesteś, Daniel? Chodź się przywitaj. Idziemy po Daniela. No i złapałem go, Daniel Dyk, RMF FM. Na co dzień możecie tego pana usłyszeć, może niekoniecznie zobaczyć, chociaż jeśli ktoś obserwuje i tu się pojawia Instagram albo Facebook RMF FM, to także można zobaczyć, jak ta urocza twarz mówi do mikrofonu. A co mówi?
No właśnie, mówi zwykle dużo i głośno, natomiast przy nim, jak on mnie zaprasza na Hyperiona albo na Zadrę, to jakoś głos mi więźnie w gardle i pojawiają się koguciki.
My idziemy się bawić.
To niech w kamerze będzie, jestem dzielny, idę z tobą, Chris!
<laughs> Tak jest. Powiedz mi, jak masz na imię?
Rozalia.
Rozalia, przyjechałaś z między innymi
Staszkiem. Monika.
I
Amadeuszem.
Pięknie. Skąd przyjechaliście?
Z Kalisza.
Z Kalisza, czyli kawałek drogi.
I z okolic, tak.
Was był może w Energylandii, czy jeszcze nie?
Nie, nikt.
Nie.
Czyli pierwszy raz totalna premiera. Czego się spodziewacie, czego oczekujecie? Adrenaliny.
Emocji. Że wyjdę stąd żywa.
Emocji? A, to na pewno, to ci gwarantuję.
Dobrej zabawy.
O, i tego się trzymajmy. Ciach, ciach, ciach. Dziękuję. Dlaczego tu warto przyjechać w ramach wycieczki szkolnej? Jak myślicie?
Można fajnie spędzić czas ze znajomymi z klasy.
Lepiej niż z rodziną, czy inaczej?
Lepiej, lepiej.
Lepiej raczej.
Bo tak to trochę mama coś tam się boi o nas, a tak to z kolegami fajnie.
Aha. A u nas i tak jest bezpiecznie, i tak nasi operatorzy dbają o to, żeby wszystko było bezpieczne i tip-top. No ale wiecie, jak to jest z rodzicami, czasami nie puszczą, nie wiadomo dlaczego, strach ma wielkie oczy, ale u nas bezpieczeństwo i dobra rozrywka jest na najwyższym poziomie i tego się trzymajmy. Uwaga, w ramach wymarzonej klasy biorę bilecik, skanuję. A, to jest szkolenie. Udało się. Są nasze maskotki, które mają voucher dla wymarzonej klasy, a wymarzona klasa za chwileczkę zjawi się właśnie tutaj. Uwaga, uwaga, jest z nami wymarzona klasa, czy nie? A, zmęczeni podróżą. Mamy specjalny voucher od naszych maskotek dla wymarzonej klasy, którą, uwaga, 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 dajcie chłopakom na dole. Tego, kochani, nic innego nie pozostaje, jak tylko życzyć dobrej zabawy, tak? Tak!
Nasza wymarzona klasa to jest technikum budowy fortepianów i technikum budownictwa.
O, no proszę. I klasy są mieszane? Czy mamy tutaj przyszłych budowlańców, czy...
I przyszłych muzyków.
No proszę bardzo.
Tak.
Melodyjnie, śpiewająco życzymy samych takich cudownych chwil spędzonych właśnie w gronie waszych najbliższych, klasowych, szkolnych, właśnie tutaj w Energylandii. Czy ładnie to powiedziałem?
Pięknie, proszę pana, 5 z plusem, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs> A to jest sprawczyni tego zamieszania, czyli Ania, która odpowiada za grupy. To właśnie między innymi Ania odpowiada i koordynuje prac działu, który zajmuje się rezerwacjami. Czy powiedziałem prawdę?
Tak powiedział Chris prawdę, zgadzam się w 100%.
Pozdrawiam moją mamę, tatę, braci też. Było najgorzej, było z tej górki na dół, ale tak to było bardzo ciekawie.
No.
O, na pewno jeszcze raz korzystamy.
Najgłupszy pomysł, na jaki dzisiaj wpadłem.
Słuchajcie, idziemy teraz za panem.
Idziemy teraz. Tak, kręcimy vloga jak Wersow. Albo jak Freeze. Tak.
A jak to się stało, że w ogóle wzięliście udział w tym konkursie? Kto was?
Mama naszego kolegi Mateusza Leśnego nas zgłosiła. Pozdrawiam ją serdecznie, dziękujemy.
Naprawdę się nie spodziewaliśmy takiej.
Tym bardziej w pierwszej klasie, gdzie ludzie czekają 3 lata, żeby pojechać na wycieczkę jakąkolwiek. A my wygraliśmy w pierwszym roku. W pierwszym miesiącu w ogóle. To jest w ogóle niemożliwe. Idziemy też do pierwszej. Nie! Nie, ja nie pójdę na pierwszą.
To jest! Idziesz!
Ja nie pójdę na pierwszą. Dobra, to idziemy na środkowe.
Było szybko, polecamy.
I jeszcze tam to są zdjęcia z tego. <laughs> Moja mina.
Polecamy bardzo.
Polecamy, ale jest hardcore.
O, ale fryzura.
Ile to kosztuje?
Ta moja mina.
I nasza mina.
Ej, ja tam my się nie boimy, nie?
Trochę się boję. Powiem.
Dobra, jest git, jest moc.
Dobra, kochani, ja się z wami żegnam.
Dobrze.
Możecie mi pomachać.
Pa, pa.
Pa, pa. Bez względu na to, jaką szkołę reprezentujecie, do jakiej uczęszczacie, wszystkie są mega zrabatowane. Jeśli macie ochotę zintegrować się z waszymi przyjaciółmi, być może nowo poznanymi w klasie, w szkole, no to koniecznie skorzystajcie z naszej oferty szkolnej. Szczegóły mamy także na stronie energylandia.pl. No a korzystając z tej okazji ogłoszeń parafialnych, pamiętajcie o słupkach, o komentarzach, o udostępnieniach. Bądźcie razem z nami.